Dzień dobry Państwu, witam na moim kanale. Ocieplenie klimatu prawdopodobnie, tak myślę, stało się przyczyną utworzenia 15 listopada 2019 roku w Warszawie Ministerstwa Klimatu. Ministrem został Michał Kurtyka, sekretarze stanu Małgorzata Golińska, Piotr Dziadzio, Jacek Ozdoba, Ireneusz Zyska. Adres: ulica Wawelska 52/54, 00-920 Warszawa. Ministerstwo Klimatu, polskie ministerstwo kierowane przez ministra właściwego do spraw środowiska i ochrony klimatu. Ministerstwo powstało 15 listopada 2019 roku. Czyli oprócz Ministerstwa Środowiska doszło jeszcze Ministerstwo Klimatu. Macie adres, poszukajcie telefonu, strony internetowej i dzwońcie tam i zamawiajcie, drodzy Państwo, ładną pogodę, żeby móc się opalać na plaży, na Mazurach czy u siebie. Albo jeżeli nie będzie deszczu, też możecie dzwonić, żeby, drodzy Państwo, zamówić pogodę deszczową. Zamawia się każdą pogodę. Zadania. Działalność Ministerstwa Klimatu obejmuje bardzo szeroki zakres spraw, w tym przede wszystkim ochronę i racjonalne wykorzystywanie zasobów środowiska, powietrza, przyrody ożywionej czy zasobów kopalin. Z klimatem wiążą się także zadania z zakresu zrównoważonego rozwoju, polityki klimatycznej, włączając w to adaptację do zmian klimatu oraz leśnictwa i łowiectwa. Ciekawe, czy do polityki klimatycznej będzie, drodzy Państwo, zaliczało się podwyższenie cen energii elektrycznej i wykup w tym celu przez Polskę z zagranicy prawa do emisji CO2. Ministrem oczywiście został Michał Kurtyka, minister klimatu 15 listopada 2019 roku, Małgorzata Golińska, sekretarz stanu, Piotr Dziadzio, sekretarz stanu, Ireneusz Zyska, sekretarz stanu, Jacek Ozdoba, sekretarz stanu, Adam Guibourgé-Czetwertyński, podsekretarz stanu. Struktura organizacyjna. W skład ministerstwa wchodzi gabinet polityczny ministra oraz następujące jednostki organizacyjne. Tutaj możecie, drodzy Państwo, zobaczyć, w jaki sposób klonuje się, robi się duplikaty innych ministerstw. Departament Edukacji i Komunikacji, Ministerstwo Komunikacji, Departament Ekonomiczny, Ministerstwo Ekonomiczne, Departament Funduszy Ekologicznych, Geologii i Koncesji Geologicznych, Departament Gospodarki Odpadami, Departament Leśnictwa, Ministerstwo Leśnictwa i Ochrony Środowiska, Departament Nadzoru Geologicznego, Departament Ochrony Powietrza i Klimatu, Departament Ochrony Przyrody, Departament Polityki Surowcowej i Analiz, to Ministerstwo Górnictwa, tak? Departament Prawny, Departament Spraw Obronnych, Zarządzania Kryzysowego i Ochrony Informacji Niejawnych, Mamy Ministerstwo Obrony Narodowej, Departament Zarządzania Środowiskiem, Ministerstwo Środowiska, Departament Zrównoważonego Rozwoju i Współpracy Międzynarodowej, Biuro do Spraw Prezydencji Konferencji Stron, Biuro Dyrektora Generalnego, Biuro Finansowe, Biuro Kontroli i Audytu Wewnętrznego, Biuro Ministra. Ładnie to jest wszystko napisane. A gdzie na przykład, drodzy Państwo, mamy Departament Cyfryzacji? Albo gdzie mamy na przykład Departament Kontroli ze Społeczeństwem? Można takie departamenty stworzyć, tak? Można departamentów stworzyć ile ugodno. Utworzenie ministerstwa. Ministerstwo Klimatu powstało 15 listopada 2019 roku. W dniu powołania drugiego rządu Mateusza Morawieckiego. Ministrem został dotychczasowy sekretarz stanu w Ministerstwie Środowiska Michał Kurtyka. Ministerstwo obecnie sprawuje obowiązki również Ministerstwa Środowiska, co zostało zmienione. Rozdzielenie obu resortów będzie nadzorował minister członek Rady Ministrów Michał Woś. 23 stycznia 2020 roku Sejm uchwalił ustawę zmieniającą ustawę o działaniach administracji rządowej, która w myśl artykułu 5 nowelizacji ustawy wprowadza dział klimat oraz dodaje zakres obejmujący ten dział. Mamy Ministerstwo Klimatu. Będziemy tam dzwonić, drodzy Państwo, zamawiając dobrą albo złą pogodę, słoneczną albo deszczową, ale Ministerstwo Klimatu na pewno, na pewno nie przyzna się do tego, że samoloty, które latają po polskim niebie, to są samoloty amerykańskie, Chemitrails i w imieniu amerykańskiego Ministerstwa Klimatu zmieniają klimat nam tutaj w Polsce. Na pewno susza w tym roku będzie, dlatego że nie ma pokrywy śnieżnej po zimie, bo nie było śniegu. Czyli ten okres marzec, kwiecień będzie sucho. Co będzie w maju? Też prawdopodobnie będzie sucho, bo będą latały samoloty Chemitrails, ale nie naszego Ministerstwa Klimatu, tylko USA. To jest typowa, drodzy Państwo, działalność biurokratów, żeby stworzyć sobie stanowiska pracy. Ministerstwo Cyfryzacji z wiceministrem Adamem Andruszkiewiczem. W jakim celu? Każdy urząd powinien sam we własnym zakresie kupować sobie komputery i programy komputerowe. Ministerstwo Sportu, Ministerstwo Kultury. Widzimy, jak działało. W 2015 roku były wybory na prezydenta RP. Proszę zwrócić uwagę, pod Bronisławem Komorowskim podpisało się mnóstwo aktorów, sportowców, celebrytów. Pod prezydenturą Andrzeja Dudy w jego komitecie honorowym, którego nie było, nie było ani jednego celebryty, ani jednego aktora, sportowca, prezentera telewizyjnego. Tak działa Ministerstwo Kultury. Służby dają kontrakty celebrytom, a później ci celebryci się odwdzięczają. Proszę zwrócić uwagę, że jeszcze w pierwszych wyborach, w których startował Bronisław Komorowski, Paweł Kukiz był w komitecie honorowym Bronisława Komorowskiego.
Miał rzucić hasło Jowów i jego wróg na rozkaz służb specjalnych, czyli PSL, przyjął go jako posła w swoje szeregi. Tutaj zamieszczę, drodzy Państwo, materiały dotyczące spraw związanych z modyfikacją pogody. Będą to wyrywki. Natomiast cały komplet materiałów dostaniecie w linkach pod tym filmem i będziecie mogli się zapoznać ze sprawami dotyczącymi modyfikacji pogody, tak to się pięknie nazywa. Polska jest za małym krajem, drodzy Państwo. Nie mamy zbyt dużych zbiorników wodnych w postaci, tak jak na przykład Stany Zjednoczone, Atlantyk, Pacyfik, żeby móc ogromne masy chmur kierować na nasze terytorium. Graniczymy z wieloma państwami, które na pewno nie pozwoliłyby naszym samolotom latać i zmieniać kierunek chmur, które są przesuwane wraz z wiatrem naturalnie. Więc te Ministerstwo Klimatu w naszych warunkach to jest tylko zatrudnienie osób po znajomości. I to tutaj widać, że pan Michał Kurtyka, minister klimatu, został po prostu przesunięty na swoim stanowisku z Ministerstwa Środowiska. Tam dano kogoś innego, a dla niego i dla jego popleczników z Prawa i Sprawiedliwości dano nowe stanowiska. To wcale nie znaczy, że ja tutaj, drodzy Państwo, atakuję PiS. Platforma zrobiłaby to samo. A co zrobiła Platforma w ciągu 8 lat działania? No to ukradła 410 miliardów złotych podatku VAT. Bo to wszystko robią oficerowie służb specjalnych. Są przelewy na konta bankowe, bo takich kwot pieniędzy nie nosi się, drodzy Państwo, w workach na ziemniaki. I jak widać, nie ma prokuratury, nie ma policji, nie ma ABW, nie ma CBA, nie ma Centralnego Biura Śledczego, które by te pieniądze z powrotem sprowadziło do Skarbu Państwa. A wy, jak w oświadczeniu podatkowym wpiszecie parę groszy w tą czy w tamtą stronę nie tak, od razu jesteście wzywani do Urzędu Skarbowego. A tutaj urzędy skarbowe wypłacają lekką rączką ludziom, którzy handlują niczym, ogromne pieniądze. Polska jako kraj należący do 8 najbardziej zadłużonych krajów świata nie jest w stanie, drodzy Państwo, żadnym klimatem kierować.
A także ze względu na położenie geograficzne nie jesteśmy w stanie żadnych chmur z Morza Bałtyckiego przekierowywać na wybrzeże, bo do nas chmury płyną, drodzy Państwo, przede wszystkim z Morza Północnego, z nad Atlantyku i mogą być stamtąd przekierowywane przez amerykańskie samoloty na Afrykę, na Europę Zachodnią. Teraz zachęcam do zapoznania się z materiałami i niżej z linkami do filmów.
Geoinżynieria obecnie to jest regulacja całym systemem wodnym w przyrodzie. Polega to na tym, że możemy w dowolnym miejscu uzyskać opady albo przesunąć te opady dalej. Wiemy o tym już od lat 70. Takie doświadczenia były robione na przykład z wiatrami, które wieją z Sahary. Wiatr posuwa się za ładunkiem elektrostatycznym zawartym w atmosferze, w chmurach. Jeżeli zmienimy ten ładunek w dowolnym kierunku, skręcimy, to deszcz spadnie w tym miejscu, gdzie będziemy chcieli. I w ten sposób możemy uzyskać brak plonów na danym terenie. My w tej chwili już skazujemy najmłodsze pokolenie na skrócenie czasu życia. Bo jeżeli dziecko dostaje 50 tysięcy procent większą dawkę aluminium z powietrza, a dodatkowo mu się wstrzykują jeszcze w czasie szczepionek, które są przymusowe, no to w tym momencie zatrucie czy ograniczenie rozwoju mózgu będzie bardzo duże. A nie ma żadnych prac, które by wyjaśniały, jak temu zapobiec, czy ewentualnie jak zminimalizować straty. Generalnie zawsze wszystkie wojskowe tematy czy opracowania są tajne.
To the strange phenomena occurring in our skies.
Jeszcze na dziwne zjawiska na niebie.
In recent years, peculiar cloud formations have been appearing in the skies all over the world with increasing frequency.
W ciągu ostatnich lat coraz częściej pojawiają się na niebie dziwne formacje chmur.
I think most of us in North America have wondered at these plumes crisscrossing the sky in grid patterns, parallel rows, and the now familiar X's.
Z pewnością większość z nas, mieszkańców Ameryki Północnej, zastanawiała się, skąd się biorą te dziwne, ułożone równolegle smugi, które się czasem przecinają.
And many of us have wondered what these trails are.
Prawdziwa zagadka.
While highly speculative, some researchers suggest these strange cloud formations are another agent of weather warfare.
Choć brak na to dowodów, niektórzy twierdzą, że to kolejny przykład użycia broni pogodowej.
They first appear to be simply contrails coming from high-flying jet airplanes.
Na pierwszy rzut oka formacje te wyglądają jak smugi kondensacyjne.
But these trails linger in the sky for many hours, some for even an entire day, forming an artificial cloud.
Zalegają jednak na niebie przez wiele godzin, czasami nawet cały dzień, tworząc sztuczne chmury.
Some researchers refer to them as chemtrails.
Niektórzy naukowcy nazywają je smugami chemicznymi.
Chemtrails are deliberately sprayed by high-flying U.S.
Są to chemikalia rozpylane w atmosferze przez amerykańskie samoloty cysterny.
Air Force tankers, dispersing chemicals into the atmosphere.
Will Thomas has authored a book about chemtrails.
Will Thomas jest autorem książki o smugach chemicznych.
Since the late 1990s, he has worked closely with another journalist in investigating these strange patterns that appear in the sky.
Wraz z innym dziennikarzem bada te dziwne zjawiska już od końca lat 90.
We have an FAA representative, in fact, a high government official, a person we came to call Deep Sky, attesting to the truth and the reality behind chemtrails.
Nasz informator z kręgów rządowych, którego nazywamy Głębokim Niebem, ujawnił nam prawdziwe pochodzenie i cel powstawania smug chemicznych.
He described this program of spraying chemical trails at high altitudes in so-called commanded airspace, where commercial flights are routed around and beneath tanker airplanes belonging to the U.S.
Okazało się, że rozpylanie chemikaliów na wysokich pułapach odbywa się w tak zwanej przestrzeni kontrolowanej. Nie mogą w nią wlatywać samoloty pasażerskie, jedynie maszyny sił powietrznych USA.
Air Force.
The theory is that chemtrails are being used in conjunction with HAARP.
Istnieje teoria, że smugi chemiczne mają związek z HAARP.
By spraying metal oxides into the air above enemy skies, then directing ELF waves from HAARP to heat those metal oxides, the temperature of the sky is raised to more than 100 degrees Fahrenheit, preventing the accumulation of water vapor that would otherwise form clouds and produce rainfall.
Rozpyla się tlenek metalu nad wrogim terytorium, a następnie nakierowuje się tam fale ELF. Tlenek metalu nagrzewa się do temperatury 40 stopni Celsjusza, zapobiegając w ten sposób gromadzeniu się wody, z której mogłyby powstać chmury deszczowe.
The ELF waves HAARP produces bounce off the ionosphere and are able to curve around the Earth over the horizon to the ground, making any point on the globe well within reach.
Ponieważ fale ELF mogą się odbijać od jonosfery i wędrować z uwzględnieniem krzywizny Ziemi, są w stanie dotrzeć do każdego punktu na dowolnym kontynencie.
One of the dangers
They are located in Gakona, Alaska.
Ulokowano je w Gakonie na Alasce.
The project is called HAARP.
Projektowi nadano nazwę HAARP.
HAARP is the High Frequency Active Auroral Research Project, originally a joint effort of the Air Force and Navy in cooperation with a number of academic institutions.
HAARP to aktywna aureola fal wysokiej częstotliwości, wspólne przedsięwzięcie sił powietrznych, marynarki oraz instytutów naukowych.
It is today the world's largest radio broadcasting station, but it's not designed to broadcast for human ears.
To największa na świecie radiowa stacja nadawcza. Skonstruowano ją tak, by można było kumulować energię na bardzo niewielkim odcinku górnej warstwy atmosfery, zwanej jonosferą.
It uses a unique patented ability to focus the energy coming out of the antenna field and injects that energy into a spot at the very top of the atmosphere in a region called the ionosphere.
HAARP is comprised of 180 antennas, approximately 72 feet tall, linked together to function as one giant steerable antenna.
System HAARP składa się ze 100 anten o wysokości 20 metrów każda, połączonych w jedną gigantyczną antenę.
Steerable because it can aim millions of watts of ELF waves into one tiny patch of the atmosphere.
Emitowane przez nią fale o ekstremalnie niskiej częstotliwości można wycelować w wąski odcinek atmosfery.
The amount of energy we're talking about here is 3.6 million watts.
Chodzi o energię rzędu 3,6 miliona watów.
To give you an idea of what that is, the largest legal AM radio station in North America is 50,000 watts.
Największa stacja radiowa w Ameryce Północnej ma nadajnik o mocy 50 tysięcy watów.
HAARP is 72,000 50,000 watt radio stations injecting their entire output into a spot that's about 12 miles across by about 2.5 miles deep by about 90 miles up.
HAARP generuje kilkadziesiąt tysięcy razy silniejszy sygnał, który skupia na odcinku o szerokości 20 km, 150 km nad ziemią.
This is where HAARP is pointing.
Oto rejon, w który celuje HAARP.
It's an area located roughly 300 miles from Anchorage.
480 km od Anchorage.
The U.S. military says HAARP is merely being used to study the physical and electrical properties and behavior of the ionosphere for both civilian and defense purposes.
Wojsko twierdzi, że HAARP służy jedynie badaniom nad procesami zachodzącymi w jonosferze.
Jakie znajdują się pierwiastki w tych chmurach? Otóż też to już wiemy. Oczywiście nie wykonane nasze badania, tylko badania wykonane na całym świecie, także w Rosji, bo już to też się pojawiło. I tam są dwie grupy pierwiastków. Pierwsze to jest takie jak ferromagnetyki, czyli chrom, żelazo, magnez, mangan, nikiel. Pomiary wykazały, że po przeleczeniu kilkudniowym takich chmur opad zwiększał się 40, 60, 100 razy. Czyli ilość substancji trującej była bardzo duża. Oprócz tego jest aluminium, bar, bor, miedź, ołów, stront, wanad. I te wszystkie pierwiastki znajdują się w tych smugach i to spada na ziemię. Aluminium, wiadomo, jest to metal, który uszkadza centralny układ nerwowy, powodując m.in. chorobę Alzheimera. Innymi słowy, w tej chwili na podstawie tylko tych analiz, które do nas dotarły, możemy stwierdzić, że w ciągu najbliższych 10-20 lat zanotujemy wzrost dalszy chorób nowotworowych, bo zupełnie inny będzie ich mechanizm. Zanotujemy zmiany psychiczne u ludzi ze względu na środki rozpylane w atmosferze, co powoduje, że wprowadzenie obecnie tak zwanej MAT-5, czyli zbioru chorób psychicznych i przygotowanie przez nas Sejm przepisów wykonawczych jest jak najbardziej na czasie. Bo zawsze było tak, no na przykład pan Rakowski jako premier stworzył organizację handlu polonijnego na 6 lat przedtem, nim nastąpiły zmiany. No bo już właściwi ludzie mieli zająć właściwe stanowiska. W tej chwili też Sejm rozpatruje zmiany te w kodeksie karnym i cywilnym dotyczących chorób psychicznych, chociaż na razie jeszcze nie odnotujemy tego. No ale w jakimś celu to się robi, czyli za kilka, kilkanaście lat będziemy obserwowali znaczną liczbę tych chorych, czyli rząd już przygotowuje odpowiednie środki zaradcze, że w myśl ustawy będzie można takiego człowieka zamknąć spokojnie, bez żadnych wyroków sądowych, co ułatwi znacznie proces rządzenia masami na dole. Czyli ta definicja, o której mówiłem, że to jest rząd w tej chwili, czy państwo, to jest tylko instytucja, która ma utrzymać spokój i ład na danym terenie, bez podania definicji, co to znaczy ład, i ściąganie podatków, jest jak najbardziej potwierdzana w praktyce. Po to się wytwarza pewne procedury i akty prawne, żeby można było za kilka lat z nich spokojnie korzystać, mówiąc, że no jak to, przecież sami to uchwaliliście. A na pewno zanotujemy, jak powiedziałem, wzrost chorób nowotworowych, wzrost chorób układu oddechowego i wzrost chorób układu psychicznego.
To, co obserwujemy już w tej chwili, czyli zanikanie pszczół, zmiany opadów na danym terenie, czyli wielkość plonów, spowoduje całkowite uzależnienie handlu naszego od globalnego systemu. Czyli jeżeli dana populacja będzie chciała żyć na jakimś terenie, to będzie musiała już w tej chwili programować, w jaki sposób zaopatrzyć się w żywność i od kogo najtaniej, a wiadomo, że w tej chwili jest monopol żywnościowy przez te 6 koncernów i one będą starały się żywność genetycznie modyfikowaną wprowadzać nie dlatego, że jest lepsza czy coś takiego, tylko dlatego, że zapewnia monopol. Tego nie rozumieją wciąż nasi intelektualiści, niektórzy w cudzysłowie, że nie ma żadnej różnicy między kapitalizmem, komunizmem czy faszyzmem. Wszędzie chodzi o monopol handlu. Każda grupa, która uzyskuje monopol, w zależności czy to jest grupa bankierów, czy to jest grupa partyjna związana z służbami specjalnymi, zawsze to jest w określonych rodzinach. Nie można dostać się do rodu bankierów na zasadzie, bo ja jestem dobry. Można tylko przez bezpośrednie związki, czyli na przykład przez ożenienie się. I to się utrzymuje od co najmniej 200 lat i cały rozdział na to, żeby na dole tym ludziom mówić, że to jest kapitalizmu wina, czy to jest komunizmu wina, jest tylko i wyłącznie grą o umysły, czyli cichą wojną, którą my na całej linii przegrywamy. Najwyraźniej fizycznie jest widoczne to właśnie w geoinżynierii. A co ja się tam będę wtrącał, co będzie się działo. Proszę zauważyć, że 10 lat temu w Jugosławii deportowano, czyli przesiedlono ponad 4 miliony ludzi, zginęło 500 tysięcy ludzi, a właściwie to się odbyło bez żadnego echa negatywnego w umysłach świadomości Polaków. Polacy zaakceptowali to, no to daleko to nas nie dotyczy. Nie zdając sobie sprawy, że to samo może się zdarzyć za chwilę u nas. Bo z tych czy innych przyczyn będzie trzeba to dokonać przez jakieś tam siły będące poza krajem. I my tą walkę z cichą wojnę przegrywamy na całej linii, bo społeczeństwo, które jest niewyedukowane, nie posiada odpowiedniej wiedzy praktycznej, fizycznej czy chemicznej, daje się łatwo podejść tylko zmianą formy.